Dzień dobry, ale super dzień dobry, ja jestem Bartek i będziemy grać w Minecraft. Zaraz włączę sobie i zaraz zobaczymy, o co to będzie. Patrzcie na to. Nagrywa się? Jednak tak, nagrywa się. Leci Minecraft. Tutaj mamy takie coś i musimy. Dzisiaj pokażę wam moje mapki i będziemy grać. Zobaczymy, co się uda. No to idzie, idzie. Idzie, idzie. Nagrywa się? Nagrywa. No, zobaczmy. O kurde, mój pierwszy raz w Minecraft. Ale tak nagrywanie moje pierwsze. Ale to jest bardzo super. Nie wiem, co tu. Może zagramy na survivalu na hardcore. To nie jest chyba hardcore, ale na pewno na trudnym sobie zagramy. Może pójdzie. Bo to takie trochę trudne grać. Ale może nam się uda. I zaraz się 89% już jest. 98% i patrzcie, jakie to fajne. Patrzcie, patrzcie. Patrzcie, jakie. Tutaj zobaczcie, jakie mam fajne rzeczy. Ale tutaj mam takie, zaraz wam pokażę. O Jezu. Co to ma? Co to? I nawet już się ładuje. O ile to się będzie ładowało, kurde. O, ho, ho. I patrzcie, tu mam random skyblock, ale tutaj mam Bartkowice. Tutaj mam Wojennowita 220. No, ten, dobra, nieważne. Tutaj mam Lucky Skyblocka, ale my robimy świat nowy. Nowy świat to będzie się nazywał Bartkowice.pl. Bartkowice.pl. Bartkowice.pl wpisujemy. Bartkowice.pl i będzie przetrwanie i trudny. Bez skrzyni bonusowej, ale za to czanki. 6 czanków. Tutaj i stwórz. Teraz patrzymy, ile to będzie. Zobaczmy, ile się nagrywa. No już nawet.
Dobrze, że nie zacina, przynajmniej to mamy szczęście. Że nie zacina. Zrobiłem sobie apkę, żeby sobie tam nagrywać, bo to mój pierwszy kanał na YouTubie. Nazywa się Bartek Szpieg. I to oglądajcie, bo dobijamy 60 subów. Może pójdzie, może pójdzie. Próbujemy sobie. Ten ja sobie podgłośniłem, żeby lepiej było grać. I żeby było lepiej. I żeby się udało, to musimy mieć dobre itemki. Nasz cel to pójść do Netheru i zdobyć diamentowe rzeczy. Tak to nie wykupiemy tego. Żwir musimy mieć i te inne. No kiedy się zrobi ten głupi świat? O Boże. Może i nam się uda zrobić coś takiego. Dobra. 4 minuty już się nagrywa. Nawet dobrze. Patrzmy, no już 1, 3. Dobra, może się uda. Próbujmy sobie. Dobra. No, szybciej, kurde. Dobra, wczytywanie, wczytywanie. No i może teraz tu będzie pisało do dzieła chyba. Tu piszę, będzie pisało. To mam mieć, jak zawsze. I zaraz sobie ogarniemy światek. Boże, jak to pomału idzie. Patrzcie, jak się pierwsze. Mam fajny skin. Patrzcie, zobaczcie, kogo mam. Herobrine. To idziemy sobie zrobić. Kurde no. Muszę mieć siekierkę za chwilę. Kurde no. Co to? Co mi tak jakiś kurde zombie chyba słyszałem. Dające. No, dawaj, dawaj, dawaj. Villagera?
To była wioska, czekaj. Zrobię. Czekaj. Dobra. Robimy sobie deski z czarnego dębu. Wow, jakie ładne. Dobra, crafting. Patyczki. Postawimy crafting. Kurde, czemu dirta spadł? Dobra, 16. Jest kurde w dupę dirta, ja pierdolę, co ja mówię. To zróbmy, zobaczymy. Rzeźniczy. Piecyk. Jeszcze więcej patyków musimy sobie zrobić. Dobra. I to sobie możemy podłożyć. Mieczyk. Siekiera. Kilo. Łopata. Tak, sobie zamienimy, żeby tak. Dobra.
Mamy pierwsze. To dostaniemy itemki. Jakieś osiągnięcie Minecraft będzie osiągnął. O, rybka! Chyba rybka. Kurde. My tam świnkę tego zbieramy blisko tego golema. Świnka, świnka. O, bo musimy ją zabić, żeby mieć mięso. Tutaj po drodze wilczek tylko musimy porąbać. Kurde, kurde. O, chodź tu, kurczę. Kurde, jak mnie laguje. Mnie laguje. O, na hita. O kurde, dostał na hita. Czemu nie mogę? Jak mnie laguje, nie mogę zabrać. What the hell? O jest. Chodź tu. Chodź tu. Chodź tu, świnia. Chodź tu. Ale dostała, ale nabijamy, ale. No kurde, dajcie tu jakąś kurde. Tą. Ale tu zaraz będzie jakaś wioska. Musimy zabić golema. Musimy golema zabić. O, tu jest świnia. Jedna jest. Chodź tu, świnia. No kurde, jak mnie heduje. Kurde. Ile tu świnek? Dwa, trzy. Golema mamy. Chodź tu. Świnio pasie. No ty kurde, no. Biegniesz szybko. Pięć. O kurka, na skórzaną zbroję na razie tylko. Muszę poszukać dużo. Już jak zabijemy golema, zrobimy se kill off. I jakieś tam inne.
Paweł, ciepło w czajniku masz?
Jakieś inne tam rzeczy. Dawaj szybko, szybko, dawaj, chodź tu. Krowa, cicho! Krowa. Ale dobrze. Gdzie jest ta głupia wioska? Taki teren ładny. No, o, tam. Wełnę. Ogarnij się. Jest. Tam była chyba druga białą. Tam są konie jeszcze. Przepraszam, że to moi rodzice mówią, ale no.
Dobra, druga. I co to może być? Kurde. No kurde, w dupę. Kurde, dobra. No co jest? Drugi level. Yeah. No kurde, dajcie tą drugą. Kupimy za ile? Dwie wełny. Tam pójdę, bo tam może być wioska. A tu nie wiem, jak on się nawet nazywa. O, jest trzecia! Mamy wełnę już. Trzy wełny na pewno będziemy już mieli. Jest! I łóżko możemy sobie zrobić. Jest! Osiągnięcie mam wreszcie. Jest. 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 Na kucaku pójść. Nie wiem, no właśnie. Naprawdę. A nie, ja znowu będę 7 minut, 7 minut. Tydzień. Jaki to jestem Boga chyba. Po pierwsze sobie tu przeszedł, to będzie noc. O nie chyba. Nie wiem. Znajdę, ale odcinki pierdolę. Wow. Delfin! O kurde, coś mnie bije! Ej! Zaraz umrę! Nie! O nie! Co jest? Gracz zginął nabity na trójbomb. Oj dupa! Oj dupa! No i nie! No i dobra, no i było tyle. Na dzisiaj. O kurde, dobra, zaraz.
O kurde, nie. Ja tu to jest? Ale gdzie ten trójząb? Kto mnie walnął w ogóle?
On jest taki jak perwers rozpuszczony.
Ja cię kręcę. Cię kręcę, jakie wkurzające.
Witamina C ci nic nie da.
Dobra, za chwilę się zrobi świat.
Sobie wypisz trochę na typowo na ten.
Kurde, jak to powoli wszystko chodzi. Ja cię kręcę.
Kurwa, gra przez gardle.
Może się uda jeszcze. O, już gotowe. No, niestety. Chyba. No i do widzenia dzisiaj. Chyba tak. Chyba. No to do widzenia. Tak. Następny odcinek za chwilę.